W poprzednim filmiku znajdziecie przykłady granic z silnią. Tam dokładnie jest omówione, jak, takie, jak się zabierać za takie zadania, więc tutaj już tylko pokrótko omówimy sobie akurat takie granica, silnia i parametr, te wszystkie trzy rzeczy w jednym zadaniu. Więc mamy tutaj jakieś silnie, jak jest granica, jakieś silnia, to próbujemy te większe silnie zapisać za pomocą mniejszych silni. Tutaj najmniejszą silnią jest n minus dwa silnia, więc wszystkie te pozostałe silnie próbujemy za pomocą n minus dwa silnia, czyli może nie będę przypisywać tego limes, tylko potem dam strzałkę, czyli n silnia możemy zapisać jako n minus dwa silnia, n minus jeden razy n minus. Tą najmniejszą silnię zostawiamy. I to wszystko tutaj na dole k minus dwa, n silnia to jest n minus dwa silnia, n minus jeden, n plus k, n minus jeden silnia to jest n minus dwa silnia razy n minus jeden. Teraz wyciągamy sobie n minus dwa silnia przed nawias. Ono nam się tam fajnie skróci. Z pierwszego wyrażenia zostaje nam k n minus jeden n, no a z drugiego jedynka. Ten tutaj na dole tak samo. Zostaje nam k minus dwa, n minus jeden, n plus k n minus jeden. No i się nam skracają silnie, już nie ma w ogóle nigdzie silni. Więc teraz co, rozpisujemy sobie już tam, co jest na górze, to będzie kn kwadrat minus kn minus jeden. A na dole będziemy mieć, jak wymnożymy sobie te nawiasy, to będzie, mm, może najpierw tak, k minus dwa będzie n kwadrat, może po kolei, żeby się nie pomylić, jednak to zrobię, plus k n minus jeden. I tutaj w mianowniku sobie tam, mm, czy najwyższe, te, te same potęgi n sobie może, o tu nawet nam się skróci te, te dwa ze sobą, więc mamy znowu licznik, nic nie robimy na razie, kn kwadrat minus kn minus jeden, a mianowniku będziemy mieć k minus dwa n kwadrat, tutaj nam się skróciło, plus dwa n y, minus k.
I co tutaj widzimy? Że gdy, jeśli k nie będzie zerem i jeśli k nie będzie dwójką, no to mamy granicę jakąś ładną liczbę, tak? Bo wyciągniemy sobie n kwadrat. Jak jest ten sam stopień n w mianowniku, w liczniku, no to pamiętamy, że granica wyjdzie, jaką, jak, to jest jakaś liczba. Jeśli tutaj stopień mianownika byłby wyższy niż licznika, no to by było na przykład, mogłoby nam wyjść no nieskończoność, zero, przepraszam. zero, a jednak było na odwrót, to by mogła wyjść nieskończoność, minus nieskończoność. Ale jak mamy ten sam stopień, no to wyjdzie nam, czyli jeśli k nie jest zerem, ani k nie jest dwójką, no to wyjdzie nam właśnie, może nam wyjść ta dziewiątka, więc sobie wyciągamy n kwadrat przed nawias, górze, na górze i na dole, czyli tak tradycyjnie. I teraz co mamy? Tutaj na górze, no to tutaj w ogóle skracają nam się te potęgi, k przez n na górze, niezależnie od tego, jaki jest k, jaką jest liczbą, to i tak dąży do zera. Jakaśkolwiek liczba przez nieskończoność to zero. jeden przez n kwadrat do zera, dwa przez n do zera, k przez n kwadrat do zera. Więc co mamy tak naprawdę? Ten całe to wyrażenie będzie nam dążyło do k przez k minus dwa. I my chcemy, żeby to było dziewięć, więc jeszcze trzeba tylko rozumieć, że k równanie k przez k minus dwa to ma być dziewiątka, czyli k to się równa dziewięć k minus osiemnaście. Jak sobie przeniesiemy, tak wyszło? No tak wyszło. Pomnożymy razy dziewięć, przeniesiemy sobie, będzie osiem k, to się równa osiemnaście, k to się równa osiemnaście ósmych, no i tam jeszcze można skrócić oczywiście.